Wiesz, żeby... Dobra, no to jedziemy. Cześć wam z powrotem.
Tak, tak.
No to jedziemy. Jesteś kochana, ulubiona moja. Kocham ciebie zawsze, bo wiem, o co ci chodzi, bo wiem, o co ci chodzi. Jesteś wreszcie kimś. Cześć, jestem zwirowany człowiek. Widzisz mnie? Wiruję w swoim księżycu i w swojej głowie. Mam człowiek...
Człowiek pralka.
Co?
Człowiek pralka.
Jestem człowiek pralka. Wiecie, o co chodzi, nie? Jestem człowiekiem pralką. I muszę sobie, o tak, obciągnąć, kurde, normalnie, nie?
Weź.
I chuj. To jest mój chuj, a nie nasz, nie no. <laughs> No.
Dobra, weź buty.
Jedziemy z koksem.
Buty. Buty tej.
A, dobra. To starczy. To jest dobra rzecz.
Nie, nie zakładaj, nie zakładaj.
Nie zakładaj.
Z koszulką, dobrze masz, mieście, wszystko jest.
Nie no, słuchaj, kurde, chłopie, patrz. To są moje zapachy lata i wiosny, i jesieni i zimy. Wiadomo, o co chodzi, nie? Patrzcie i podziwiajcie.
No, do piasek. Ale takie coś. Marcin.
Co?
Marcin,
Jestem wampir! Duchem całego udowego świata! Jadę pieruna! Jeść ludzi!
Ślin się.
Wstawam z grobu! Z grobu! Jeść! Jeść!
Zjem psa. <laughs> Dobra rzecz, nie? No.
No.
Dobra.
A ty butem musiałeś się po łbie nawalać.
A, właśnie.
Ej. Weź padnij i zdymaj piasek.
Zdechłem, wiesz, to już koniec.
Wytniesz, nie?
No, weź ten urywek, nie? Koniec. Na razie.